I fajne sarenki. Bo roga, a nie, to chyba sarenka z rogaczem, bo dwa rogacze, nie mam pojęcia. Się dowiem w odpowiednim czasie. Nie bójcie się, dzieci. Ja się nie ruszam, nie idę do was. Nie wolno się bać. No bo nie trzeba. Paście się, dzieci, jedzcie. Nie bój się, jedz. I to drugie bardziej odważne jest. A ty pewnie jesteś szefem i musisz pilnować, nie? Nie bój się, misiu. Nie bój, nie bój, misie. Ślicznie wyglądacie w słoneczku. Bardzo ładnie. Nie trzeba się bać. Nie trzeba się bać. O, troszkę się speszyły. No ta się już oswoiła i je trawę, a ta druga jeszcze taka zaniepokojona. Ale mam nadzieję, że im przejdzie, bo się przecież nie ruszam. No wszystko nie wiadomo, jak to będzie. No, słonko zachodzi trochę. No to jest chyba rogacz, no. Pewnie to sarna jest. Rogacz z sarną, no. Znaczy nie jestem pewny, ale chyba tak. Chyba to jest sarna. A to jest rogacz. Wszystko wyjdzie w praniu. Jak wezmę ten filmik na komputer. No i przestały się bać. Przestały się bać. Się uspokoiły. I bardzo dobrze, właśnie o to mi chodziło. Nie ma się co bać. Tak. Po jakimś czasie to jakbym tu na przykład miał taką okazję, żebym się ciągle spotykał z nimi, to by się oswoiły. No ale nie wiadomo, czy to są te same.